Cześć! Witam Was na kanale Farmin Poland. Dzisiaj w nieco innym wydaniu pokażę Wam, nad czym aktualnie pracuję. Chodzi tutaj o nową odsłonę systemu D H R Verso. A więc zaczynamy. Jeśli uważacie, że widzieliście już wszystko, za chwilę przekonacie się, że chyba nie. To, co tu widzicie, jest to nowa odsłona pakietu D H R Verso, właściwie samego podłokietnika. Całość prezentuje się naprawdę przyzwoicie. Najciekawszym elementem tego systemu będzie monitor pokładowy. Tutaj trzymam właśnie taki monitor z odpowiednią aplikacją na system Android. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, a już niedługo zobaczycie pełną relację z testów całego systemu. Zapowiada się gorące lato. Pozdrawiam, Rapitronics.